To jest czas, bo oni, oni ci hutnicy walczą też o swoje mieszkania zakładowe. Oni ledwo już płacą czynsz, część zalega, bo im podnoszą czynsze, a robi to Huta Pokój, która jest spółką państwową. Najbardziej eksmitującym podmiotem w Polsce są samorządy. Nie dalej jak trzy dni temu zablokowaliśmy eksmisję człowieka, który stał nad grobem. Człowieka z nowotworami, z u-, po udarze, człowieka, którego chcieli wyrzucić do mieszkania, w którym nie da się wjechać wózkiem inwalidzkim do toalety. I na razie mamy minimalne żądanie, które wynika z naszego człowieczeństwa. Przestańcie eksmitować ludzi w stanie terminalnym! Nie dobijajcie chorych! Nie dobijajcie inwalidów! Zlitujcie się! Tak mówię, zlitujcie się! A nawet powiedziałbym więcej. Miejcie Boga w sercu. Chciałem po... Ja chciałbym powiedzieć, że czas przyszedł również na skoordynowanie i poszerzenie walk. Dlatego, że ten przykład, że można jednego dnia bronić lokatorów na Śląsku, a drugiego w Poznaniu, znaczy, że nie ma miasta, gdzie nie ma tej krzywdy. I chcę powiedzieć też, że w każdej nawet bambusowej wiosce krytej liśćmi palmowymi jest jeden kamienny dom. To jest dom miejscowego lichwiarza. Nie ma lepszego biznesu niż zarabianie na biedzie i na ludzkiej krzywdzie. I chcę też powiedzieć, że, że potrzebne jest stworzenie ogólnopolskiego ruchu oporu. Ruchu oporu przed eksmisjami, ruchu oporu przed lichwą, ruchu oporu przed nieleczeniem ludzi. Na horyzoncie stoi partia, której nie wolno mi podobno nazywać faszystami. I wszyscy wiedzą, o co chodzi, nie? Więc ja ich poszedłem na kompromis. Nazywam ich ludożercami. Idą ludożercy! I zwróćcie uwagę, że partie głównego nurtu, czy to jest Platforma, czy PiS, idą za Mentzenem jak wierny pies za swoim panem. Naśladują!
Ścigają się w tym, kto jest bardziej podły. Ścigają się, kto jest bardziej bezwzględny. Jak jedni mówią, że